Hej, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Czwartym odcinku z G T A San Andreas i lecimy. O, ba Banshee, to jest Banshee, Banshee, Banshee! A nie, nie, dobra, nieważne. Biorę ten taksi. Lecimy do Sweeta, bo mamy misję Big Smoke'a. Zamówienie Big Smoke'a, tak? Jak się nie mylę.
You wrecked my shit.
No i dobrze, jeśli wam się odcinek podoba, dzisiaj będą trochę dłuższe. Dzisiaj sobie zrobimy dwie misje, bo mam aplikację, nie?
Learn to keep the trap shut. I stand by my man. They're all dead, though.
Nagrywanie ekranu, co moim zdaniem tak ułatwia rozgrywkę, że naprawdę.
If this is what cowboys listen to, no wonder they invented the electric guitar.
Nagrywanie ekranu jest przystosowane do poradników małych, a to do nagrywania naprawdę długich filmów. Jeżeli wam się odcinek spodoba, oczywiście zostawcie łapeczkę, suba i dzwonka. Będzie mi naprawdę miło. Dobra, wysiądźmy i lecimy.
What's happening with you, bro?
Carl, you drive.
Okej.
Smoke look like he gonna pass out.
How moms get killed? We got to talk about it.
No i dobra.
We all gotta talk about it.
Jedziemy sobie do Cluckin' Bell.
They was going for Sweet.
O Jezus.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Za dużo policji po tym mieście jeździ, a za mało zwykłych samochodów.
Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you talking about.
Przyznajcie.
Yeah, you right. My bad.
Hey, bruh.
Ten samochód zaraz stąd wyjedzie, uwierzcie mi.
They sprayed the house.
Dobra.
Stab out of here, C J. Hit it. Go, go, go.
Oczywiście nawalanko.
Hit the gas. We got an I C six. Why you ain't blasting, Smoke?
Nie, nie, nie.
I'll shoot him when I'm done eating.
Look where you going.
Nie!
Motherfucking mom.
Dlaczego wy strzelacie przy policji?
I ain't snuffing, homie.
Znaczy ja uderzyłem i pewnie dlatego.
Kill the asshole.
No nie.
<laughs> Shit, this is great sandwich.
Normalnie, jak jest policja, to kaput, no to po nas.
Stop stuffing your face and start popping it.
To już tego nie zrobimy.
Move, C J.
I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke. Shoot.
Hey, I'm just finishing my fry. My special.
Oh, shit. You got ketchup All over the seat.
The business at hand, motherfucker. The business at hand.
But these was clean pants.
Speed it up a little. We sit.
No nie, my ich nie chcemy w ogóle.
C J, I'ma give you a lesson. C J, watch the damn road. Roll.
Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation.
My soda, it's all over the fucking floor. Well, you can suck it up once we...
Dobra. Wezmę sobie tą broń.
Come on, C J, earn your keep.
Pyk, pyk, dobra. Yy, I możemy lecieć teraz. Gdzie? Friend. Przyjaciela musimy jakiegoś jechać, dobra. O nie, dobra.
Yeah, man, those baller fools won't try that again.
Jeszcze do samochodu musiałem wsiąść, <laughs> friend.
Yeah, man, those baller fools won't try that again.
Przyjaciel, friends.
Carl, let's get back to the grove.
Ah, chill. All right, I'm on it.
No ale proszę pana, no niechcąco obrysowałem pański wóz.
Man, that food filled a hole.
Za co?
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Oby mnie zaraz zgubił.
Smoke, you wide, man. I mean, wide.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Please. Nieważne. Dzisiaj porobimy dwie misje, a to dlatego, no bo
That's one up for the road.
Say what, Smoke?
już mówiłem. Teraz do yy, domu Big Smoke'a musimy
Who's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
pojechać.
What?
Nothing, nothing. Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Yy, dlaczego chciałem aplikację? Po pierwsze dłuższe filmy, po drugie mniej ścina, a po trzecie nie martwię się o pamięć, że wiecie, rozumiecie sami.
Got some money for my aunt. I mean, it's a nice place and all. Grove is in my heart, baby. It's where my dog. Thanks, Carl.
O, ta pięćset dolarów to my mamy pięćset dwa. A dwieście dostaliśmy, dobra. Misja od Sweet. Okej. No bo że ja coś źle mówię. Nieważne. Widzimy się już w domu. Znaczy, nie w domu. U Sweeta. O kurde. No to zarąbiście, dobra.
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, we gonna respect you.
Dobra, misja oczywiście. Siłownia, tak jest. Będziemy sobie w kolejnym odcinku, już wam spoileruję, w kolejnym odcinku, czyli jak wy to oglądacie, to jutro będziemy sobie robić figurę. Jedna misja i trochę figury, tak? piętnaście minut odcinka.
Gym mamy teraz, dobra. Normalnie jeszcze jaram, dobra. Dobra. Gdzie, gdzie to jest? Okej. Nie mogę na legendzie zobaczyć. No raczej nie w Las Venturas przykładowo. Tu, dobra. To idealnie za nami, tu jest siłownia. Jest to na Vespucci, co nie jest? Vespucci, tu, tu pewnie gdzieś. Idealnie jak przejedziemy kawałek, mamy siłownię, tu jest tyle do wszystkiego blisko, że aż fajnie się gra. Naprawdę przyjemnie. Szybko, szybkie misje. Zobaczcie, misja sześć minut trwała szczerze. Tak dawno krótkie misje nie miałem. Dobra. Będziemy trenować na siłce. Zobaczcie, jaki nasz C J jest oczywiście chudy.
Yo, you wanna learn some new moves? Man, you're an embarrassment. Get yourself some muscles first. Get out from up under my...
Only one of us walking away from this.
Jak, jak ja...
Watch it, fool.
Nie wstał już.
Watch your opponent. Know his move.
Nie, my sobie poćwiczymy to.
Keep your fists up and together.
trzysta dwadzieścia.
I'm not gonna hurt you. Come on, I can take it. Use your jab to get the range. You gotta follow through with the uppercut. I ain't pulling any punches.
O kurde.
Watch the uppercut. Don't leave yourself open.
Do, dobra, to jest trochę trudne, szczerze mówiąc. Nie wiem, jak z tego korzystać. Dobra. Y, nie wiem, powinniśmy moim zdaniem wyjść, ale y,
Use your right.
jeszcze tu na bieżni. Level dziesiąty.
Try and build up a combo. Watch your opponent's eyes.
That's it. Keep breathing. Watch what I'm doing. Don't make me mad. I'm gonna beat you silly.
O kurde.
Get up. You won't lay a glove on me.
A C J chce tak biegł.
Only one of us walking away from this.
Dobra, ostatni ten.
Watch your opponent. Know his moves. Keep your fists up and together. I'm not gonna hurt you. Come on, I can take it.
Hm, <laughs> to mi za długo zajmie.
Use your jab to get the range. You gotta follow through with the uppercut.
Trochę szybsze może, co? To ja sobie chwilę potrenuję, widzowie, i widzimy się zaraz, jak będzie lepiej C J wyglądał.
I ain't pulling any punches.
No dobra, widzowie, nie wiem, już nie mogę dalej grać. No ale dobra, nie. C J może lepiej trochę wygląda. Mm, ale lecimy teraz do kolejnej misji. C J, ja nawet nie wiem, który to twój samochód. Ale podejrzewam, że ten. Ty masz w sumie B M X-a. Ha, ha, ha. <laughs> Dobra. Dobra, sobie z maski damy. Nie wiem, lepiej nie. Zaraz się jeszcze rozbije, albo co gorsza, nie wiem. Zabiję kogoś, rozbiję, zabiję. Jak zwał, tak zwał. W sumie to są dwa inne znaczenia, coś takiego. Ale i tak, i tak. Coś podobnego. Rozbija, zabija.
Give me fifteen, motherfucker.
K.
I'll write it down in a second. I ain't gonna fat sucker.
Co on robi? Ryder.
Let me play first.
A Ryder z papierochem oczywiście.
All right, what's up? What's up, man? Who winning? Who you think, huh?
Me? That does it. That's game null and void, motherfucker.
Mm, no dobra.
So, uh, what
No i dobra, dobra, dobra.
What happened to the family? Where the love at? Shit happens.
Lecimy. Gdzie lecimy? Tu. Znowu koło Cluckin' Bell. Nie zbyt dobrze nam się to chyba kojarzy.
Seville wrongs temple, temple wrongs grove. Bad blood leads to bad luck. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
To wszystko jest tak blisko, a podejrzewam, że ta misja będzie trwała dwie minuty dosłownie.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Już pewnie w tej, tej grze nie ma pewnie piętnastu misji.
Breath smoke, you full of shit.
Nie wiem, ile w tej grze jest w ogóle misji. Myślałem, że jest trzydzieści, czterdzieści. Okazuje się, że ze sto misji jest. Jakby te misje są takie krótkie, że to tak jakbym przechodził pięćdziesięciomisjowe. Jakbym nie nagrywał, to teraz miałbym z piętnastą misję już obstawiam.
Hey, who shot at me? What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
Die, little glass baller fool!
Aha.
Oh, Beverly be so proud of you, boy. Shit, I'm the best there ever was. Yeah, that's real Grove Street style now.
Okej, dostaliśmy pierwszą broń takiego ziomka.
Cap your ass and your ass.
Co on robi?
You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man, check out Special Agent Big Smoke.
Ah, you're making me so proud.
Okej. Ja miałem halas. Dobra, miałem chyba zniszczyć ten samochód. Albo nie.
No dlaczego to mi tam namierza? Ha, muszę chyba przebić opony w samochodzie. Nie wiem. O, chyba...
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother. Listen to the boy. Yeah, I guess Liberty didn't soften you.
Chyba dobrze, no. Aha.
What's going on, man?
Ta misja zajmuje wam,
Shit seems pretty fucked up.
People have to open their eyes and their hearts, C J.
jeśli dobrze wszystko zrobicie najszybciej, no to góra dwie minuty.
What are you talking about?
Mi to zajęło pięć minut, bo ja nie wiedziałem, co zrobić.
I'm talking about the choices all men face, brother.
Naprawdę.
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Tu mieliśmy tylko strzelać do celu? Jakby ja rozumiem, jakby nagle ballasi przyjechali albo ktoś taki.
At least you still talking shit. You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
Byśmy musieli się z nimi jeszcze nawalać, później ich gonić. No dobra, mi się takie misje jakby podobają. To, to są takie misje, wiecie.
Go cry to your mom.
No, abym nie chciał też pod koło samochodu w deklu.
You hit.
Dobra, tyłem pojedziemy tam. Pyk.
Living Radio.
Thanks, C J. I see you around.
Later, Smoke. Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Ganton. Go get yourself some green.
Okej. Coś w Grove Street. Chyba nie będzie jednak ta misja aż taka krótka.
Who's the asshole?
Pewnie powiecie, komu chce się oglądać takie filmiki z G T A San Andreas takiego starego, albo komu się chce w ogóle grać w tą grę. A może to jest sklep z bronią właśnie. Nie gadaj, że siłownia, sklep z bronią koło domu.
Hey, hi, welcome.
A nie. O nie, to ja to znam, to są te tanie ciuchy.
Try on our range in the changing room.
Dobra, kupujemy sobie nowe ciuszki. Po pięć dolarków. <laughs> Yy, zielona bluza. Czy zielona koszula, czy jakiś taki top.
Is you clumsy or don't?
To mi się w sumie podoba.
I love violence.
Może chyba jednak nie. Da się zwrócić? A, lepsze. Lepsze niż myślałem. <laughs> Lepiej przemyślane niż myślałem. Co? O kurde. Przymierzmy. Yy, no nie. Dobra. Wiem. Wiem, wiem, wiem. To. To i kropka, bo to mi się nawet podoba. O, no tak, taka koszula, no wiecie.
Thank you, sir.
Lex. Yy. Dobra, to. Dobra, niech będzie. Hm.
Thank you, sir.
Nakrycia na głowę teraz. Muszę polecić jakieś fajne. Buty. Dobra. Czapki. Red, blue, green.
Nobody can tell me when to hit the job.
To musi być. <laughs> Jak to C J wygląda? Chusta na łeb.
Try on anything you want.
Kupujemy. Drogie to jak nic, ale...
Just joking, people. She survived, okay?
Underwear is overrated, man.
Nie. Mm, to. Yellow. Zegar. Mm. Kupujemy. Musi C J wyglądać jak typowy Seba. Oczywiście, że droższe. Bierzemy.
I mess with girls and guys.
No nawet to jakoś wygląda. Kupujemy. dwanaście dolarów na naszyjnik, co nie? Dobra, nie wiem, co tu jeszcze można ciekawego kupić. Dobra. Kowbojskie kupujemy, dawajcie, kowbojskie buty. O kurde, jak na rodeo, kurde, amerykańskim.
Thank you, sir.
Dobra, spadamy stąd.
Have a wonderful day, sir.
What?
Teraz to my wyglądamy, a nie, nie jakieś badziewia. Okej, nawet ta misja nie była taka zła. Ale dobra.
These perpetrating the halls out here, can't see me.
Mm, lecimy. Albo nigdzie nie lecimy. Po prostu do następnego odcinka. Trzymajcie się i eluwinka.